Fizyka kwantowa rzuca wyzwanie prawom fizyki klasycznej. Fizyka klasyczna koncentruje się na obserwowalnej materii i dokonuje na jej podstawie przewidywań. Jednak cząstki subatomowe, takie jak elektrony, nie mogą być dalej dzielone przy użyciu naszej obecnej technologii i zapadają się w energię. Energia rzeczywistości przenika przez cały wszechświat, a około dziewięćdziesiąt pięć procent wszechświata jest niewidoczne i obejmuje tę energię, która rozpuszcza się w matematycznych prawdopodobieństwach, chyba że zostanie zaobserwowana. Zasada nieoznaczoności Heisenberga dostarcza dalszego wyjaśnienia tego zjawiska. Elektrony poruszają się w nieprzewidywalny sposób wokół jądra atomowego i odpowiadają obserwatorowi. W fizyce kwantowej istnieje też pojęcie pola kwantowego, które składa się wyłącznie z energii i może być ukształtowane wedle naszej intencji czy obserwacji. Według fizyki kwantowej nasza rzeczywistość manifestuje się tylko wtedy, gdy ją obserwujemy. To oznacza, że nasze doświadczenia i uwaga mają wpływ na materię, która przejawia się jako daną rzeczywistość. W kontekście manifestacji lub tworzenia rzeczywistości kluczową rolę odgrywają nasze przekonania, emocje i wizualizacje. Jeśli chcemy osiągnąć określony stan czy rezultat, musimy nie tylko wizualizować go, ale także czuć te emocje, które byśmy odczuwali, gdybyśmy już to osiągnęli. Poprzez skupienie uwagi na pozytywnych emocjach, takich jak miłość, radość i wdzięczność, wzmacniamy naszą wibrację energetyczną i manifestujemy swoje pragnienia. Warto wspomnieć, że manifestacja wymaga także działania w nieznanym i otwartym na nieoczekiwane sytuacje. Często istnieje łańcuch zdarzeń, które prowadzą do realizacji naszych marzeń. Zaakceptowanie niepewności i gotowość do podjęcia działań może przynieść nieoczekiwane i pozytywne rezultaty. Ważne jest również zrozumienie, że manifestacja nie jest jedynym obowiązkiem człowieka. Ważne jest też zaakceptowanie obecnych okoliczności i koncentracja na życiu w przyszłości tak, jakby już była ona rzeczywistością, którą pragniemy osiągnąć. To znaczy, że musimy stworzyć wyobrażone doświadczenie tak autentyczne i żywe, że uwierzymy, że jest to nieuniknione. Ponieważ już go doświadczyłeś w swoim umyśle, skupmy się na znaczeniu doświadczania wzniosłych emocji, takich jak miłość, radość, inspiracja i wdzięczność, podczas angażowania się w działania wyobrażeniowe.
Te pozytywne emocje podnoszą Twoją częstotliwość wibracyjną, przekształcając materię w energię. Wzniosłe emocje wibrują bardziej spójnie i na wyższych częstotliwościach, podczas gdy negatywne emocje, takie jak złość, poczucie winy i stres, wibrują na niższych częstotliwościach w sposób chaotyczny. W związku z tym podwyższone emocje przypominają energię, podczas gdy negatywne emocje sprawiają, że stajesz się bardziej materią. Gdy stajesz się większą energią, zaczynasz łączyć się ze zjednoczonym polem, umożliwiając ci wpływanie na materię i manifestowanie każdego pragnienia. Kluczem do zamanifestowania swoich pragnień jest wielokrotne wizualizowanie ich w głębokiej medytacji, aż poczują się prawdziwe. Umysł nie może odróżnić wyobraźni od rzeczywistości, więc żywa i emocjonalna wizualizacja jest równoważna z rzeczywistością. Poprzez uważne skupienie się i odczuwanie wzniosłych emocji, możesz obserwować, jak twoje pragnienia materializują się. Ten proces wymaga działania w nieznane, w wyniku czego nastąpią nieoczekiwane zdarzenia zwane naruszeniem incydentu, które wyznaczą kurs zamanifestowania się twojego pragnienia. Podczas gdy mniejsze pragnienia mogą nie wymagać serii wydarzeń, większe marzenia często wymagają rozwoju łańcucha wydarzeń, a naruszenie incydentu jest pierwszym wydarzeniem w tym łańcuchu, które daje ci pewność, że twoje pragnienie się spełni. Pamiętaj, że żyjemy w świecie, który przestrzega zasad fizyki klasycznej, która działa na poziomie trójwymiarowym, podczas gdy sfera kwantowa istnieje w wielu wymiarach. Kiedy czegoś pragniemy, potrzeba czasu, aby zamanifestowało się to w naszej rzeczywistości, gdy przenosi się z wymiaru kwantowego do naszego trójwymiarowego świata. Jednak jeśli będziemy nadal obserwować i skupiać się na naszej obecnej rzeczywistości, przyciągniemy więcej tego samego. Więc jeśli chcemy zmienić naszą sytuację, musimy zmienić naszą wibrację, aby dopasować ją do pożądanej rzeczywistości. Wymaga to czegoś więcej niż tylko słów. Musimy również pielęgnować odpowiednie uczucia i emocje, które są zgodne z naszymi pragnieniami. Jeśli nadal będziemy koncentrować się na ubóstwie, nie możemy oczekiwać, że zamanifestujemy bogactwo, ponieważ wibracja nie jest zgodna z naszym pragnieniem. Dlatego, kiedy doświadczasz radości z realizacji Twojego pragnienia poprzez działanie wyobraźni, oznacza to, że jesteś w zgodzie z tą możliwością w świecie kwantowym. Przyciągasz ją do siebie bez żadnego wysiłku z Twojej strony, zgodnie z doktor Joe Dispenza. Twoje pragnienie przyjdzie do Ciebie i będziesz świadomy jego nadejścia, gdy pojawi się most incydentu.
Jeśli świat newtonowski charakteryzuje się sferą materii, świat kwantowy wyróżnia energia. Jeśli świat newtonowski jest przewidywalny, tymczasem wymiary kwantowe są niepewne i nieprzewidywalne. Jeśli świat newtonowski jest nieskończony w przestrzeni i skończony w czasie, świat kwantowy jest nieskończony w czasie i skończony w przestrzeni lub może być skondensowany. W świecie kwantowym istnieją stany i każdy stan potencjalny istnieje. Elektron można znaleźć wszędzie i nigdzie jednocześnie w polu kwantowym. Wszystkie możliwe koncepcje istnieją w zunifikowanym polu i wystarczy zająć czy obserwować upragniony stan. Wybierz swój stan i zacznij w nim żyć, a zgodnie z zasadami fizyki kwantowej, obserwowany stan musi się zmaterializować. Dlatego umysł może wpływać na materię. Świadomość jest esencją wszystkiego, co istnieje. Aby zmaterializować swoje pragnienia, musisz je skonceptualizować w swoim umyśle i pozostać im wiernym. Pole kwantowe nie jest liniowe, a czas jest nieskończony, więc możesz zajmować stany przyszłości i manifestować je poprzez ich obserwacje. Pole kwantowe jest również znane jako pole zunifikowane, co oznacza, że wszystko jest połączone i nic nie jest oddzielone. Stając się energią w zunifikowanym polu, możesz wpływać na kogokolwiek lub cokolwiek poprzez zajmowanie stanu, którego pragniesz. Ważne jest, aby porzucić przeszłość i nawykowe wzorce myślowe i zamieszkać w nieznanym, w którym możesz zająć swój przyszły stan w chwili obecnej. Musisz odczuwać wdzięczność i podekscytowanie za to, że już posiadasz to, czego pragniesz, a resztą zajmie się boskość lub nieskończona inteligencja, która rządzi wszystkim. Twoimi pięcioma zmysłami możesz się mylić, więc nie polegaj na nich w postrzeganiu rzeczywistości. Zamiast tego skup się na zajęciu stanu, którego pragniesz w swojej świadomości i pozostań mu wiernym, aż się zmaterializuje w twojej rzeczywistości. Wejście w pole kwantowe wymaga zrzucenia fizycznej tożsamości i wejścia jako czysta świadomość lub możliwość. Trzeba zostawić wszystko w świecie fizycznym i skupić się wyłącznie na chwili obecnej. Aby wejść w pole kwantowe, należy uwolnić się od przywiązania do znajomych emocji i wzorców myślowych, które wiążą cię ze światem fizycznym. Przenosząc twoją uwagę ze świata materialnego na świat energii i możliwości, znacznie zmieniasz funkcję mózgu.
Zerwanie przynajmniej tymczasowego chemicznego uzależnienia od znajomych emocji jest konieczne do tej transformacji. Początkowo, kiedy zaczynasz postrzegać siebie jako znajdującego się poza fizycznym światem, którego już się nie spodziewasz, nie obawiasz się dostępnego zagrożenia. Kiedy żyjemy pod wpływem hormonów stresu, nasze fale mózgowe wystrzeliwują w nieuporządkowany i niespójny sposób, co wpływa na wydolność naszego organizmu. Dzieje się tak, ponieważ staramy się kontrolować i przewidywać wszystko w naszym życiu. Ludzki umysł ma tendencję do nadmiernego skupiania się na konkretnych rzeczach aktywujących odpowiednie sieci neurologiczne dla każdego skupienia, od ludzi i miejsc, do czasu i przedmiotów. Jednak kiedy wchodzimy w stan świadomości chwili obecnej i wchodzimy w nieskończone niefizyczne pole kwantowe, nasz świadomy umysł odchodzi od aktywacji tych sieci i stajemy się mniej zainteresowani bodźcami zewnętrznymi. Poprzez otwieranie naszego skupienia na ogrom kosmicznej energii i informacji w pustce, zaczynamy przebudowywać nasze ścieżki nerwowe i przekształcać nasze mózgi. Gdy przestajemy skupiać się na bodźcach zewnętrznych, różne części naszego mózgu, które kiedyś były izolowane, zaczynają się jednoczyć i tworzyć większe społeczności. Zaczynają się synchronizować, organizować i integrować, co prowadzi do bardziej spójnego stanu całego mózgu. Ta synchronizacja w mózgu zaczyna łączyć różne obszary, tworząc bardziej zunifikowany system. W wyniku tego, gdy mózg funkcjonuje holistycznie, czujemy się pełniejsi. Gdy zaczynamy łączyć się z ujednoliconym polem jako świadomość, nasza biologia również staje się bardziej zjednoczona, ponieważ ta energia z natury przynosi spójność i jedność.